Siemanko, z tej strony Kacper Szczurek, witam Was w mo-, na moim kanale w tym, w tym odcinku. Yy, na wstępie chciałbym przeprosić za mój brak aktywności pod, po, w poprzednim tygodniu i informuję, że takie sytuacje mogą się powtarzać często albo i mniej częściej. To też zależy ogólnie z różnych względów i po-, sytuacji, jakie będę miał u siebie. Też wy-, może być tak, że pięć tygodni nie będzie odcinku. To od razu mówię. Nawet może krócej, może nie. To jest po prostu, mówię, że może być taka sytuacja. Wracając do tytułu odcinka, do tego, co bym chciał powiedzieć. Tak, po, po tych tylu pla-, zaplanowanych, po tym tyle, ile tego planowałem, to nawet nie wiem. Od, po, to jest coś, co było wyczekiwane od kilku miesięcy i to są Mistrzostwa Świata F jeden w Minecraft na serwerze Sportowocraft. Coś, co było planowane już od po-, poprzedniego roku, od półtora roku gdzieś. Yy, najwięcej się działo, szczególnie w, w styczniu, w lutym. Jednakże ze względów też prywatnych niestety to się nie udało, za co przepraszam i teraz już będą. Na razie jest zbierany, zbieramy ludzi do tego turnieju, dlatego o tym was informuję, bo pewnie możliwe, że się znajdzie ktoś, kto jest chętny do uczestnictwa i czy chciałby się powyścigować, czy coś, to właśnie dlatego jestem tutaj i jest ten odcinek. Y, Również ze względów prywatnych, które się pojawiły wtedy, też od razu mówię, że to też się teraz pojawi, to, to jest z tych względów nie będzie nagród pieniężnych na razie. To jest sezon albo pierwszy, albo zerowy, może być też to pierwszy. Każdy jak chce, my to jeszcze się będziemy nad tym zastanawiać, głównie ja, jak uznamy ten sezon najbliższy planowany z F jeden, bo sa-, jeszcze to nie jest znowu, no ale nieważne. Na razie chciałbym, co, co chciałbym powiedzieć? Jest sześć teamów i w każdym teamie planowanych jest dwóch kierowców, jeden lub bądź dwóch techników, minimum jeden technik, max dwóch, plus, i to są role obowiązkowe, znaczy które muszą być i są do tego role dodatkowe, role, yy, takie na przykład jak kierownik, coś jak, jak fani F jeden będą znać, na przykład Toto Wolff, czyli osoba, taki menadżer, taki kierownik, główny, główna osoba do takich różnych decyzji i różnego typu sytuacji. Również jest taktyk, motywator. To są role dodatkowe, jak będą na-, wypełnione miejsca poprzednie, czyli kierowca i technik. Mogą być też czasem wyjątki, to od razu mówię. Ale będę się starał, żeby nie było takich dużych wyjątków i żeby w ogóle nie było wyjątków.
Co najważniejsze, wyścigi nie będzie tak jak jest dwadzieścia dwa czy trzy tory F jeden, tak nie, nie będzie tylu wyścigów. Nie każdy tor jest pod to przygotowany. Robiliśmy mini mistrzostwa, dzięki którym sprawdziłem, jakie tory są do tego dobre, ile okrążeń jest najlepiej, najidealnie pasujących pod dany tor. I też dzięki temu też dowiedziałem się, ile wyścigów najlepiej z jednego dnia zrobić, żeby nie zanudzić i kierowców oraz i zawodników też, którzy są, nie są kierowcami, jak i też i widownię. Mniej więcej już wiem, to było też takie trochę, ja, te mini mistrzostwa, co u nas się pojawiły na Sportowocrafcie, też to były takie, takie badanie statystyczne, też trochę dało mi parę ciekawych wskazówek i pomysłów, dodatków możliwe. I wiem, że ten cały sezon nie będzie długi i będę się tak starał, żeby on był na tyle, jakby to powiedzieć i też zabrzmieć fajnie, mm, kompaktowy. Czyli same tory, które są najciekawsze, gdzie się da rady wyprzedzać, gdzie może być najwięcej emocji i tam, gdzie się da w ogóle wyprzedzać. I to też jest ważne, żebyście, żeby dla niektórych osób, które mogą oglądać ten filmik, a znają tory i wiedzą, znają jeden tor, yy, pozdrawiam Frodamin, yy, wiedziały, że tego toru nie będzie. Czemu? Ponieważ bym, yy, nie, po prostu jest według mnie, nie jest go, no, idealny pod takie wyścigi. Na przykład ten tor, na którym jestem, czyli Baku, też to, o którym nagrywałem odcinek stary, którym mówiłem o aktualizacji mistrzostw, był, no po prostu był nieważny co. Mm. I co ważne, możliwe, że ja się pojawię na tych mistrzostwach. A, znaczy pojawię się na tych mistrzostwach albo jako kierowca, jak już to Ferrari, albo jako, jak już, jeśli, albo jako osoba, taki sędzia, taka główna osoba, yy, zarząd, jako taki zarząd Formuły jeden. Czemu o tym mówię? Bo to, to jest zależne od tego, jaka będzie aktywność i ile będzie chętnych yy, do tych mistrzostw. A jeśli będzie na ty-, wielka aktywność, że będą zajęci kierowcy i, i ogólnie, wtedy będę tym zarząd, zarządzie. Jeśli będzie mało chętnych i znajdzie się miejsce na kierowcę, będę kierowcą. Ta więc jest też zależne, ale na sto procent będę jako, jakąśkolwiek rolą, bo Sta- mam nadzieję, że mogę na was zaufać, widzowie, i że tu będziecie na tyle chętni, że wbijecie w link, że zobaczycie, kliknijcie w link w opisie, gdzie jest Discord właśnie Sportowocrafta i napiszecie mi chociaż na prywatnym czacie swoją gotowość i chęć do mistrzostw F jeden w Minecraft. Ilość i co do mistrzostw F jeden w Minecraft i do zgłoszenia się i w ogóle ilości teamów, to ogólnie ilość teamów jest sześć planowanych, czyli może być dwunastu kierowców i jeśli będzie więcej chętnych, to będzie ławka rezerwowych, z góry mówię. Więc jak to mówiąc, kto szybciej, kto szybszy ten, ten kto będzie szybciej się zgłosi, to ten ma pewniaczka, że będzie wyścigował się, czy na przykład będzie ogólnie w mistrzostwach. To też miejcie, yy, żebyście wiedzieli o tym, żebyście mieli to jakby zapamiętane. Co ona, bym chciał jeszcze dodać? A, wrócę do, co do torów. Możliwe, że max będzie dziesięć i torów jest tak jak dziesięć, to jeden dniu, na przykład to będą w weekendy tylko. Staram się tylko, żeby były weekendy, czy w dni wolne, że każda będzie osoba będzie miała, będzie wolna wtedy, będzie miała wolne i nie będzie miała nic, nie będzie dniu, nie będzie dnia szkoły, od szkoły, będzie miała wolne od szkoły. I co najważniejsze, mogą być tak, że wyścigi będą albo, ra, albo dwa razy w dniu, albo trzy. Głównie będą dwa razy. To też pamiętajcie. Będziemy się, będę się starał i ogólnie to, co będą wyścigo-, to, co będziemy się wyścigować, będzie na kanale Sportowocrafta, do którego oczywiście też zapraszam. Yy, Na razie nic tam nie ma, ale będzie na sto procent, tylko musimy w końcu mieć coś do nagrywania, a nie jakieś dziwactwa. Dlatego będziemy, dlatego też od, tam będą mistrzostwa i tam będzie się wszystko działo. Nie na tym kanale, tylko tam. I to będzie się zajmować administracja głównie. Tak przynajmniej mam taką nadzieję. Też może się to zmienić, że może nie być na tamtym kanale, więc to tak, no, z przymrużeniem oka. Patrzcie. E, chyba tyle. Mm, jeśli macie pytania, jeśli jesteście chętni, to, to no, dołączacie do Discorda, tam jestem na tym, że na, ogólnie jestem widoczny za, prawie że za każdym razem, więc mnie może będziecie mogli widzieć. Yy, jeśli to oglądaliście wie-, i do, oglądaliście do końca, to już wielkie dzięki za to. Yy, postaram się, że może kiedyś się też pojawi, chociaż jeszcze raz live przed świętami, może dwa, nie wiadomo. I o co was proszę, że, bo chciałbym, żeby ten film doszedł do ogrom-, do dużej liczby widzów. Nie mówię ogromnej, bo mam nadzieję, że też ogromnej, więc łapka w górę, udostępnijcie to znajomym, komukolwiek, każdemu, czy nawet jak nie macie znajomych, czy po prostu wyślijcie to każdego chętnego.
Yy, kto by chciał przydać, macie znajomych, czy tam, no, znajomych, kolegów, koleżanki, to udostępniajcie ten film, łapkujcie oraz jeśli macie pytania co do tego, to możecie tu też pod tym filmem w komentarzu napisać albo u mnie na prywatnym czacie. To tyle na ten moment. Wielkie dzięki za całe oglądnięcie i, i jeszcze będę mówił o tym, gdzie się pojawią mistrzostwa. Tak się przynajmniej postaram, to też uzgodnię z moją administracją Minecrafta. Wielkie dzięki za, za ten odcinek. Je, jeszcze raz przypominam, tak jak mówiłem, łapka, udostępnijcie każdemu, też piszcie komentarze, jeśli macie pytania, czy w ogóle byście chcieli napisać. Ja lecę, życzę wam miłego dzionka i czy wieczorku, czy poranka, nie wiem kiedy oglądacie i elo!